Poczytaj mi, prosie. Koszula prababki. Dawno temu, gdy latały niedźwiedzie, gdy nocą myszy polowały na koty, gdy psy czytały ludziom po obiedzie, wtedy wydarzyła się historia sieroty, który miał na imię Maślak. Młodzieniec najczęściej zbijał bąki i bujał w obłokach, a ludzie mieli go za głupca. Chodził po domach i żebrał. Sąsiedzi patrzyli nań nawet z życzliwym okiem. Pomagał czasem gospodyniom porąbać drewno i zaczerpnąć wody ze studni, a te odwdzięczały się talerzem gorącej zupy. Jednakże gdy skończył 18 lat, sąsiedzi przestali już traktować go tak przychylnie i zaczęli mu wypominać jego bezczynną łazęgę. Maślak postanowił opuścić wioskę i wyruszyć w świat ku przygodzie. Przed podróżą poszedł pożegnać się ze swoją siostrą Stokrotką. Chciałabym dać ci na pamiątkę drobny upominek. Nie jestem bogata i nie mam nic cennego, co mogłabym ci ofiarować. Oprócz zniszczonej koszuli mojej prababki, która była czarodziejką. Młodzieniec nie potrafił ukryć rozczarowania. Nie gardź moim prezentem, braciszku. Przyda ci się bardziej, niż ci się wydaje. Wystarczy, że rozłożysz koszulę na ziemi i wypowiesz życzenie, a ono od razu się spełni. Maślak schował podarunek, ucałował siostrę na pożegnanie i wyruszył w drogę. Kiedy nadszedł wieczór, młodzieniec zrobił się głodny. Nie mając ze sobą ani prowiantu, ani pieniędzy, zaczął się poważnie martwić. Nie bardzo bowiem chciało mu się wierzyć w magiczną moc starej koszuli. Niemniej jednak postanowił spróbować. Rozłożył ją na ziemi i wyszeptał życzenie. Koszulo prababki, chciałbym pieczonego kurczaka. Wtem jego oczom ukazał się zarys kurczaka, bardzo niewyraźny. Po chwili jednak zaczął pęcznieć, aż w końcu nabrał kształtów i zyskał złocistą barwę prawdziwej pieczeni. Dookoła zaś rozchodziło się bardzo smaczny zapach. Maślak z początku nie śmiał tknąć kurczaka w obawie przed złymi czarami. Po jakimś czasie schylił się, dotknął pieczeni, oderwał skrzydełko i skosztował. Był to najprawdziwszy w świecie kurczak, niezwykle smakowity. Młodzieniec zamówił potem ciasto z rodzynkami, talerz brzoskwiń i butelkę wina z Iwania.
I w tym wszystko po kolei zaczęło zarysowywać się na koszuli prababki, nabierając po chwili już zupełnie realnych kształtów. Maślak siedział właśnie na trawie i spożywał posiłek, kiedy ujrzał nadchodzącego główną drogą leciwego żebraka, który patrzył na niego błagalnym wzrokiem. Siadaj koło mnie i się częstuj. Starzec nie dał się długo prosić i przystał na zaproszenie Maślaka. Lecz kiedy poznał cudowny sposób pojawiania się kolejnych dań, poprosił młodzieńca, aby ten podarował mu magiczną koszulę. Dam ci w zamian swój kij. A na co mi on? Gdybyś znał jego prawdziwą moc, przyjąłbyś go z radością. Otóż zawiera on w sobie 1000 małych komórek, a w każdej z nich znajduje się uzbrojony rycerz na koniu w pełnym rysztunku. Gdy tylko znajdziesz się w niebezpieczeństwie, wystarczy, że wydasz komendę do boju. Maślakowi od zawsze marzyło się, żeby zostać dowódcą. Nie mógł się więc oprzeć pokusie i przystał na wymianę. Po czym ruszył w drogę, jednak po upływie kilku godzin pożałował swojej decyzji. Jestem głodny i nie mam już swojej koszuli. Na co mi armia, kiedy mam pusty żołądek? Chcąc odwrócić uwagę od nasilającego się głodu, Maślak wymierzył kij w ziemię i rozkazał: Do boju! We wnętrzu kija rozległ się szelest, po czym otworzyły się liczne małe okienka, a z każdego małego okienka wyszła drobinka wielkości pszczoły. Pęczniała i pęczniała, aż w końcu wokół młodzieńca wyrósł mur zbrojnych na koniach w pełnym rysztunku, niecierpliwie przebierających kopytami. Znaczy konie. Maślak patrzył rozmarzony. Jesteśmy na pańskie rozkazy, generale. Wtedy Maślak wpadł na pewien pomysł. Przynieście mi koszulę prababki. Armia ruszyła galopem przed siebie, zniknęła za horyzontem, aby po krótkim czasie wrócić z cudowną tkaniną. Żołnierze, wracajcie do koszar! Młodzieniec wymierzył kij w ziemię, a wtedy konie i rycerze zaczęli się kurczyć, by po kilku sekundach wrócić do rozmiarów pszczoły. Schowali się później w swoich komórkach, nie zostawiając po sobie ani śladu. Maślak był szczęśliwy. Ponownie wyruszył w drogę, aż dotarł do młyna.
W progu stał młynarz i grał na flecie, a obok tańczyła żona wraz z dziewięciorgiem dzieci. W miarę jak się zbliżał, jego nogi same rwały się do tańca, aż w końcu uległ tej dziwnej, tajemniczej sile i dołączył do pozostałych. Usłyszał po chwili, jak młynarzowa krzyczy w tańcu wściekła na męża. Dosyć, dosyć już! Nie masz serca! Daj nam chleba zamiast zmuszać nas do tańca! Potem zwróciła się do tańczącego obok nich maślaka. Czy ty widzisz? Ten łajdak zamiast iść do pracy i zarabiać na rodzinę, bierze swój przeklęty flet i zmusza nas do tańca. Kiedy młynarz uznał, że już wystarczy, przestał grać, a wtedy żona, dzieci i maślak, wyczerpani tanecznym wirowaniem, upadli na ziemię. Odzyskawszy siły, maślak rozłożył koszulę prababki i zamówił obiad, wprawiając w niemałe osłupienie całą rodzinę, która chwilę potem zasiadła wraz z nim do wspólnego posiłku. Pod koniec młynarz powiedział: Odstąp mi swoją koszulę, a ja dam ci swój flet. Maślak przystał na wymianę, dobrze bowiem wiedział, jak dalej postąpić. Oddalił się 10 mil od wioski, po czym uwolnił armię zbrojnych, którzy przynieśli mu koszulę prababki. Teraz mam koszulę, kij i magiczny flet. Czegoż mógłbym chcieć więcej? Wieczorem dotarł do pewnego miasta i ujrzał wielkie, bardzo kolorowe ogłoszenia, w których król oznajmiał, że komu uda się wyleczyć jego owładniętą melancholią córkę, temu odda ją za żonę. Maślak od razu udał się na dwór królewski. Tak się akurat złożyło, że tego wieczoru król wydawał uroczyste przyjęcie dla ambasadorów wielkiego sułtana. Jednakże gdy dowiedział się o przybyciu Maślaka, kazał go natychmiast wprowadzić do pałacu. Gdy młodzieniec wszedł do ogromnej sali, niemalże oślepił go blask klejnotów i złota. Na przyjęciu bawiło się ponad 500 osób. Obok króla i królowej, pogrążona w melancholii i blada jak lilia, siedziała piękna księżniczka. Jednemu ze służących Maślak kazał związać księżniczce nogi, ale tak, żeby inni nie zauważyli. Następnie schował się w ustronnym miejscu i zaczął grać.
Wtem zapanowało zamieszanie wśród biesiadników. Wszystkim zaczęły drżeć nogi i kolana. Po chwili wszyscy wstali, odsunęli krzesła na bok i zaczęli tańczyć, spoglądając po sobie z nieskrywanym zdumieniem. Królewicze, baronowie, brzuchaci ambasadorzy, tłuste, czcigodne baronowe, służące i podczaszy, a nawet charty, pawie i nadziewane bażanty na złotych półmisach. Wszyscy oni dali się porwać niewidzialnej sile do tego zawrotnego tańca. Dosyć, dosyć już, litości! Krzyczeli ci najgrubsi i najstarsi. Dalej, jeszcze! Mówili ci młodsi, trzymając się za ręce. Przywiązana do krzesła księżniczka patrzyła z uśmiechem na roztańczoną salę, usiłując oswobodzić się z więzów. W końcu Maślak uznał, że już wystarczy i przestał grać. 500 wycieńczonych tancerzy upadło na dywany i usiadło na krzesłach. W tanecznym wirze damy pogubiły pantofelki i peruki. Księżniczka śmiała się przez godzinę, a kiedy przestała, zwróciła się do króla. Drogi ojcze, to on mnie uzdrowił, więc wyjdę za niego za mąż. Król się zgodził, lecz Maślak się wahał. Zostawiłem w wiosce moją siostrę, piękną jak słońce, której zawdzięczam wszystko, co mam. Chciałbym, żebyście ją poznali. Zatem jedź po nią czym prędzej, odpowiedzieli mu biesiadnicy. Wtem w ogromnej sali zjawili się rycerze, wzbudzając niemałe zdziwienie biesiadników. Sprowadźcie tu moją małą siostrę, rzekł Maślak do swoich rycerzy. I cała armia, hałasu robiąc co niemiara, opuściła pałac. Wkrótce była już z powrotem razem z siostrą Stokrotką. Jej uroda nie uszła uwadze dworskich gości, a jeden z ambasadorów od razu się w niej zakochał. I tak oto w tym samym dniu odbyło się podwójne wesele. Dwie dziurki w nosie, ni skończyło się. Zapraszam na Facebooka, Poczytaj mi prosie, lajkujcie, komentujcie. Zapraszam także, subskrybujcie tutaj kanał YouTube Poczytaj mi prosie. Hej!